Maria Zemelko. Gdy się do snu nie układa, warto przepłynąć morze, niezliczone przebyć mile, aby móc w letniej porze niezwykłe wprost przeżyć chwile. Stalowy dziób tnie fale, przed nami tylko horyzont. Chcę płynąć dalej, dalej, smagana poranną bryzą. Wilkiem morskim nie jestem i schodzę na ląd przykładnie. Z lubością zatem zwiedzę rajsko-zieloną Zelandię. Żegnam panią Syrenkę, przede mną droga daleka, ku słońcu jak motyl biegnę, za mostem przygoda czeka. Zatapiam się w krajobraz niczym ze sztychów malarskich, łany zbóż, jezioro, las, a między nimi wiatraki. Gdy sielskie te widoki zachłannym okiem pożeram, oto wyrosły góry i upragniona Norwegia. Nie można ominąć Oslo, przyciąga sławny City Hall. Zdobywców nagród Nobla zaproszą w godne progi sal. Tuż przy starówce w Bergen targ rybny, a tam cudeńka, łosoś, dorsz, homar rzędem, krewetki, małże w muszelkach. Skalista grań czesze niebo, z indygo wybiera błękit, kadry ciemnością przerwą po drodze setki tuneli. Dwubarwna szachownica, na stokach las z prawej, z lewej, urok fiordów zachwyca, wód turkus się łączy z niebem. Pod górą mała wioska, trzy domy, a przy nich dróżki, szumiący w tle wodospad, na brzegu białe łódki. Łaknę cudownych widoków, przebywszy krętą Trollstigen, siadam nad brzegiem fiordu, a wzrokiem przed siebie idę. Złoty krąg skrzy się w dali, a nad nim poświata blada. Słońce nurza się w fali, ale do snu nie układa. Czytał Bogdan Dmowski.